Kochani, z tej strony Karolina, Aldona K R, youtuberka, tak się nazywam na tym kanale. I taki luźny vlog jest. Oświeciłam prawie. Zobaczcie, ile śniegu u mnie normalnie dużo jest. I tak chodzę sobie po dworze, normalnie w plusie z Karolina i tak dalej. A zobaczcie, to tutaj jest piesek mój. Milan. Milan! Łapa! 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 Milan! Łapa! Łapa! Pięknie, pięknie, pięknie. I taki mój piesek jest. Czasem jest grzeczny, czasem grzeczny. Ale... Co to? I nie wiem, jakie odcinki wam nagrywać, ale... A, i dałam ankietę na... Żeby zadawaliście mi pytanie na Instagramie, macie w opisie mój Instagram. I zadawajcie mi pytania, to zrobię w następnym odcinku małe Q and A. Sobie odpowiem na parę pytań od was. I co? Yy, piszcie w komentarzach, jakie chcecie odcinki ogólnie, bo ja nie wiem, co dla was nagrywać. I no. I to jest chyba pół miliona. I co? Cieszę się, że po prostu daliście mi tyle subów i co? I jak chcecie, mogę zrobić mały y, odcinek, jak, y, jaki kosmetyków używam, z jakim marek, czy polecam, co ogólnie, czy nie. To piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie. To żegnam się, do następnego odcinka, cześć!